Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was ze starymi, dobrymi krzyżóweczkami za 3 zł. Mam 10 sztuk, także inwestycja w dzisiejszy odcinek wyniosła 30 zł. Oczywiście krzyżówki już przygotowałam, żeby ten odcinek nie trwał za długo i żebyście się nie zanudzili. Generalnie to, tak jak drapałam, to widzę, że mam 10 zdrapek po kolei, więc zobaczymy, czy to będzie dobry draping. Ale chyba będziemy sobie brali tak jak leci po kolei. No i zacznijmy sobie może tutaj od tej. Już Was przybliżam. Dzisiaj korzystamy z mojej podkładeczki. No i tak, tutaj w tej zdrapce nie widzę jeszcze, żeby jakieś słówko się trafiło. A kolejną literkę mamy U. No i tak, to nam daje pierwsze słowo kuma. Tutaj mamy w słowie upadek. Tutaj jeszcze neurolog. I to chyba wszystko. Kolejna literka, mamy O. No dobra, mamy tutaj w słowie stonka, episkopat, blok, neurolog i jeszcze prosso. I to chyba wszystkie O. A jeszcze tutaj mamy drugie O w słowie neurolog. Ok. Dalej mamy literkę B. BB. Tutaj mamy w słowie krab, tabu. I to chyba wszystko. No i na koniec mamy literkę C. C nam daje drugie słowo cis. No ale nic poza tym. Także zaczynamy od pustaka. Mamy kontrolne U, B. No dobra. <clears throat> Kolejna zdrapeczka. I tutaj mamy słowo BMW. Dobra, a mamy jeszcze 4 literki. A kolejna mamy R. No i tak, tutaj mamy w słowie przecena, katamaran, garb i to chyba wszystko. Dalej mamy J. J, J mamy w słowie raj, jaskinia. Aha. Kolejna litera mamy Z. Tutaj mamy w słowie mazurek, przecena, jazda i jeszcze awizo. No i na koniec mamy literkę O. Dobra, to nam daje drugie słowo oko. Tutaj mamy w słowie awizo. Tutaj mamy w słowie okap, sektor, ugoda, gong. No ale widzę, że to również nic nam nie daje. Tutaj jeszcze przegapiłam R, ale nie było N. No dobra, sprawdźmy kontrolne.
Mamy B, T. <clears throat> Ok. Kolejna zdrapa i tutaj mamy słowo kra, jak na razie, a kolejna literka to I. I tak, mamy tutaj w słowie boisko, klif, alpinista, Abisynia i to chyba wszystko. Dalej mamy literkę Z. I tak, mamy tutaj w słowie koszyk i to tyle. Kolejna litera Y. No dobra, to nam daje drugie słowo cynk. Tu mamy w słowie Abisynia. Tutaj mamy w słowie Krym. I to chyba wszystko. No i na koniec mamy literkę B. Tutaj mamy w słowie boisko, lumbago, Abisynia. No i co? I znowu nic. Sprawdźmy sobie kontrolne. No niestety nie chce być inaczej. Mamy D, U. No dobra, mogłaby się trafić chociaż ta trójeczka, kurczę. Kolejna zdrapka i tutaj mamy słowo Nike. <clears throat> A kolejna literka mamy Y. I mamy ją w słowie Eustachy. I to tylko tyle. A Eustachy to mi się kojarzy, kiedyś była taka fajna bajka Chojrak tchórzliwy pies. Nie wiem, czy oglądaliście, ja strasznie to lubiłam. Dobra, kolejną literkę mamy O. To oczywiście będzie sporo. Ale widzę, że na razie większych zmian to nie robi. O nie, przepraszam, mamy drugie słowo dno. Mam nadzieję, że nie będzie dno z tych zdrapek. Dobra. Kolejna literka mamy W. Mamy tutaj w słowie legwan. I więcej nie widzę. A na koniec mamy literkę M. No i tak, tutaj mamy w słowie Munch, Murcja, Salomea, Hiroshima, Oman. No i co? No i lipa znowu. Sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy B, B, U, czy B, dokładnie. No, coraz mniej zdrapek, a na razie 0 wygranych. Tutaj w tej zdrapce jeszcze nie widzę, żeby jakieś słowo się utworzyło. A kolejna literka mamy S. I tak, mamy tutaj w słowie skafander, syn. <laughs> I to chyba tyle. Dalej mamy literkę L. Tutaj mamy w słowie cliff. Daje nam to pierwsze słowo lej. Tutaj mamy jeszcze klient. I to tyle. Przedostatnia litera mamy D. I tak, tutaj mamy w słowie ordon, skafander, po raz kolejny dno, mediator Więcej nie widzę. I na koniec mamy literkę A. No to ciekawe, czy on coś nam pomoże. Chociaż tak mi się wydaje, że chyba nie. O, mamy trzecie słówko referat. Dobrze, czyli jest wreszcie ta trójeczka. Tutaj jeszcze skafander. O, i mamy czwarte słówko ogar. No to fajnie. Chyba nic nie przegapiłam. A patrzcie, R było. To tu już mamy i tutaj jeszcze, i tutaj. Matko, co ja tylko przegapiam te literki. N nie było. I też nie. A i tylko te zostały litery. No dobra, także sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy U, czyli coś namieszałam. Tylko teraz co? Mamy na pewno 3 złote. Mamy słowo ogar, referat i lej. To skąd ja wzięłam czwarte słowo? Nie wiem. No dobra, w każdym razie mamy wreszcie tą trójeczkę, mamy kontrolne U. Także przynajmniej jakiś zwrocik jest. Kolejna zdrapa. <clears throat> Tutaj widzę, że mamy słowo zima i to tyle na razie. A kolejną literką jest G. I tutaj mamy G w słowie gra, groch i to chyba tyle. Dalej mamy E. Ok, tutaj mamy w słowie kuter, regiment. Daje nam to pierwsze słówko bem i kolejne słowo scheda. Tutaj jeszcze mamy w słowie eksponat i to chyba wszystko. Kolejna literka mamy O. I tak, tutaj mamy w słowie korona, Noe, groch, bon. Tutaj mamy słowo vox. I aż dziwne, że nie było V i X. I tutaj jeszcze mamy w słowie Troja. Dobra, to chyba wszystko. I na koniec mamy literkę, o proszę, V. Tylko że nie było X-a. Także nic nam to nie daje. No dobra. Czyli wracamy. O nie, mamy kontrolne U, więc znowu coś musiałam przegapić. Ach, no tak, bo przecież mamy już trzy słowa. Zima, scheda i bem. No dobra, także fajnie. Kolejna zdrapeczka do puli wygranych. I zostały nam jeszcze 4 zdrapki. O Matko Święta, dostanę zawału. I na tą chwilę widzę, że tutaj mamy słowo Irak. I chyba tyle. Coś dzisiaj jestem zakręcona. A kolejna literka mamy T. I tutaj mamy ją w słowie hetman. I mamy tutaj słowo lotto.
I to chyba wszystkie literki T. Dalej mamy znowuż V, tym razem niepotrzebne. Kolejna litera L. Mamy w słowie lotto. No i tylko tutaj. I na koniec mamy O. No dobra, to nam daje drugie słowo lotto. Tutaj mamy jeszcze w słowie udo, ale nie było D. Tutaj mamy w słowie Jarocin, ale nie było J. No i co? Zdrapeczka z takim słowem i co? I jest przegrana? Czy coś znów ominęłam? Nie, tym razem nie. Mamy kontrolne U, S. No dobra, mamy jeszcze trzy zdrapeczki, także nie wszystko stracone. Tutaj widzę, że mamy słowo Igor, a kolejna literka mamy L. I mamy ją tutaj w słowie Mielec i celownik. Dalej mamy literkę M i daje nam to drugie słówko Mielec. Tutaj jeszcze mamy M i to chyba wszystkie M. Kolejna literka mamy B. I tak, tutaj mamy w słowie skryba. No i to tylko tyle. I na koniec literka D. No i tak, tutaj mamy w słowie Edyta, ale nie było Y. O, mamy słówko kolejne pad. Także mamy trzy słówka Igor, Mielec i pad. No i to tyle z tego D. Także znowu już powinniśmy mieć kontrolne U. No i mamy. Ok. Dobra, <clears throat> dwie zdrapeczki do końca. Tutaj mamy słówko Ada póki co. A kolejna litera mamy O. I tak, tutaj mamy w słowie ojczym, kos, konduktor, Norwegia, Leszno, olbrzym, operator, opona. I to chyba wszystko. Kolejna literka mamy U. Tutaj mamy w słowie Puck, no drap się. Puck, tutaj konduktor. I to tyle. No i co? Czy coś nam jeszcze dojdzie, czy nic? Mamy kolejną literkę L. I tutaj tak, mamy w słowie Malaga. O, mamy tutaj drugie słowo hel. Tutaj mamy w słowie talk. No i nic więcej nie widzę. A ostatnia literka to P. I tak, tutaj mamy w słowie Alpy, ale nie było Y. Tutaj mamy w słowie opona, ale nie było N. Tutaj mamy w słowie Puck, ale nie było C. No dobra, także co? Mamy tylko te dwa słowa, także kolejna zdrapka przegrana. Tak jest, mamy BS. No i ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Może da chociaż te 3 złote. A póki co mamy słówko udo. A kolejną literką jest litera B. I tak, tutaj mamy w słowie bruzda, banan, bastard, Aha. Kolejna literka, mamy M. I tak, tutaj mamy w słowie domino i max. I jeszcze Demokryt. Dobra, przedostatnia literka, mamy J. A J widzę, że jest tylko w tym słowie jazz. I na koniec mamy P. A P widzę jest tylko w tym słowie logopeda, a że nie było A. Także niestety tutaj mamy puściutko przy końcu. Tak, mamy kontrolne ST. No dobra, słuchajcie, także czas na podsumowanie. No dobra, także dzisiejsze podsumowanie wygląda następująco. Tutaj mamy wszystkie zdrapki przegrane. Myślałam, że będzie ich troszkę mniej, a wygrały na dzisiejszym odcinku 3 zdrapeczki i mamy numerki 92, 90 i 88. Także no akurat tu można powiedzieć, że co druga zdrapka wygrana i każda da zwrocik, także mamy wygrane 9 zł, czyli jesteśmy 21 zł na minusie. No, liczyłam trochę na tą krzyżówkę, no ale niestety nie udało się. Ale ja tam się nie załamuję i tak to jest moja ulubiona zdrapka, więc nie wiadomo co by było i tak będę ją drapać. No dobra, słuchajcie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapki w górę. No i oczywiście bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. No i do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Cześć!